Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zeskanować kod QR telefonem MOTOROLA Edge Plus. Na początku otwieramy aparat, a następnie naciskamy tutaj na ikonkę obok białego przycisku. Następnie musimy wycelować aparatem w kod QR lub zrobić jego zdjęcie. Natomiast jeżeli mamy już zrobione zdjęcie tego kodu QR i mamy je w albumie, w telefonie, możemy nacisnąć tutaj, a następnie wybrać zdjęcie z kodem QR. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!